Jesteśmy w Wadowicach u papieża. Dzisiaj jest czwartek, wrzesień 2014. U papieża w domu. O, to jest to. Fontanna, ryneczek, naokoło domki. Tak to wygląda. O. Taki to jest. Taki to jest. Dołek, miasteczko, małe miasteczko. Idziemy do bazyliki. Idziemy do bazyliki. O. Kwiatki.
Takie rzeźby, wiesz?
Co?
No.
Skrypty.
No.
O, papież tu pisze, tak, książki.
Widzisz, popiszemy sobie ładnie.
Aha.
Widziałeś?
Tak.
I tutaj też jest coś, wiesz, tutaj.
Tutaj następny.
To musisz zrobić zdjęcie tego, wiesz?
Mhm.
Halo?
Mhm. Tam też jest papież. Czy tam? Dio. O, tam też jest, zobacz następny.
Troszkę z tobą chcę, żebyś był.
Tutaj. Widzisz? Zobacz jak w oknie.
Aha.
I w gołąbek, ne?
Tak.
Tam też jest papież. O. Modlący się. Jest tu troszeczkę tych rzeźb. O. I tu jest papież. To tuż, tuż. To jest cały twój. To tuż, tuż. Hej, hej. No tuż, tuż. I tu też. A tuż, tuż.
No to zagrzebią po godzinach.
Przepraszamy panowie, może stąd?
Tak, stąd jesteś.
To powiedzcie nam, papież gdzieś tu mówił na balkonie. Na balkonie występował do ludności, nie?
To ołtarz był zrobiony. Nie, ołtarz był zrobiony.
O, ołtarz.
Na dworze.
A myślałem, że tutaj na balkonie też stał, nie?
No, no. Nie, nie, to nie.
Nie, nie?
A gdzie jest ten jego dom, w którym on mieszkał? Ten?
To jest jego dom. No to czyli to...
Ach, ten.
To jest jak jest tam, jak jest to okno zamurowane, to jest jego okno następne.
Aha.
Widzi pan to okno
No to.
Tak, wiem.
zamurowane na środku? I
A tam...
Tak, tam.
to okno jest prosto na kościół, na zegar słoneczny.
Aha.
A.
Tam jest zegar słoneczny na kościele, jak tam państwo pójdziecie.
A to jak jest, tam do muzeum to.
Aha.
Aha.
Czyli ja myślę, że on na tym balkonie stał tutaj.
Nie, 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 nie.
Tu nie ma balkonu.
Tu.
Tu na tym balkonie.
Straszny.
On prosto patrzył na zegar. Na kościele.
No, to okno
Tak.
Ale...
jest, pierwsze jest takie zamurowane na środku, widzi pan?
Tam jest jeszcze
Do tego muzeum się wchodzi?
Tak.
Tu, z tej strony.
a
Aha.
Aha.
tam się kupuje bilet.
Aha.
Aha.
A przedtem wchodzili, oni mieli tam wyjście od tamtej strony.
Dziękujemy. Aha. No tak, tak to było. Czyli jesteśmy u papieża. O. No i tu mamy znowu papieża. Mówią, że to jest właśnie dom papieża i prosto okno wychodziło jego na zegar słoneczny. A. Czyli tu mieszkał i miał okno na zegar słoneczny. A patrz, czas ucieka, wieczność czeka. No to właśnie jego to chyba inspirowało to, ten czas ucieka i wieczność czeka. Czas ucieka, wieczność czeka.
Idę do środka. Rozgadała się z miejscowymi Grażynka, a ja idę do środka.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa.